Cześć! Jeżeli zastanawiasz się, który narożnik będzie idealnie spełniał Twoje oczekiwania, warto byś sprawdził nie tylko design i jakość wykonania poszczególnych modeli, ale również system ich rozkładania. Obejrzyj krótki film, w którym opowiem Ci, jakie korzyści dla Ciebie może przynieść konkretne rozwiązanie. Wybierając meble wypoczynkowe, zwykle zwracamy uwagę przede wszystkim na ich design, kolorystykę, wymiary i formę. Niemniej istotne są też oczywiście funkcjonalności poszczególnych narożników. Jednak warto też wiedzieć, że modele narożników różnić się mogą czymś jeszcze. Chodzi o system ich rozkładania i uzyskiwania powierzchni spania. Sposób rozkładania narożnika jest istotny, gdyż w zależności od naszych potrzeb i warunków konkretnego pomieszczenia warto wybrać model z odpowiadającym Ci systemem. Przyjrzyjmy się więc czterem najpopularniejszym rozwiązaniom. Pierwszy system rozkładania funkcji spania zaprezentujemy na narożniku Annabelle, który cechuje się niebanalnym designem i doskonale wpisuje się w aktualne trendy wnętrzarskie. System rozkładania powierzchni spania typu Delfin w tym przypadku polega na wysunięciu spod siedziska narożnika wbudowanej szuflady i wyciągnięciu z niej materaca. Materac wysuwa się i za pomocą lekkiego popchnięcia i specjalnego mechanizmu wskakuje na odpowiednią pozycję, zrównując się z siedziskiem narożnika. Jest to bardzo wygodny system, gdyż nie wymaga użycia zbyt dużej siły i całość można obsłużyć za pomocą jednej ręki. Następnym sposobem rozkładania narożników jest system EasyLift, czyli tak zwany system Puma. System Puma zaprezentujemy na przykładzie efektownego narożnika modułowego Sandra. W tym przypadku za pomocą jednego pociągnięcia unosimy siedzisko w górę i opuszczamy je, ciągnąc lekko do przodu. Mechanizm wysuwa siedzisko oraz materac, zrównując je ze sobą. W ten prosty sposób za pomocą jednego gestu możemy uzyskać wygodną powierzchnię do spania. Kolejnym systemem rozkładania, któremu się przyjrzymy bliżej, jest D L. Pokażemy go na przykładzie nowoczesnego narożnika Luzi, który cieszy się obecnie szczególnym zainteresowaniem. Aby rozłożyć narożnik i uzyskać powierzchnię spania, wystarczy wysunąć siedzisko do przodu, a następnie złożyć oparcie. W ten sposób oparcie wypełnia lukę w powierzchni spania i uzyskujemy równe i zarazem wygodne miejsce do wypoczynku nocą. Ostatni system rozkładania narożników, z którym Cię zapoznam, jest tak zwany Sedalift. Pokażemy sposób jego działania na ponadczasowym narożniku Malachit. Spójrzmy, system Sedalift polega na wysunięciu specjalnego mechanizmu przypominającego wózek spod dolnego segmentu narożnika. Następnie wystarczy wyciągnąć rozkładany materac i podeprzeć całość rozkładaną nóżką. Taki system stosowany jest zazwyczaj w dwuosobowych sofach i przeznaczony do spania okazjonalnego.
Jak widzicie, wybór narożników z różnymi sposobami rozkładania powierzchni spania jest stosunkowo bogaty. Warto przeanalizować, który system będzie najodpowiedniejszy do Twoich preferencji użytkowych. Jeżeli chcesz obejrzeć więcej narożników z poszczególnymi systemami funkcji spania, zapraszamy do kontaktu poprzez naszą stronę internetową. Nasi konsultanci z przyjemnością zaprezentują najciekawsze modele, które będą posiadały wybrany system rozkładania narożnika, funkcjonalności, a także preferowany design.